Okej, kiedy bardziej było potrzebne e, surrealistyczne spojrzenie na rzeczywistość? Czy w stanie wojennym, czy dzisiaj?
I w stanie wojennym, i dzisiaj, tylko że w stanie wojennym system był taki, a dzisiaj politycy są surrealistyczni.
Można liczyć na to, że znowu stanie pan w wyborach? Jeśli tak, to gdzie i na kogo?
E, zobaczę. E, na razie jeszcze nie, po, nie chcę ujawniać moich dalszych planów.
E, co pan e, czuje, kiedy pokazuje pan e, historię Polski współczesnej na przykładzie własnej działalności, kiedy pan chce dotrzeć do ludzi? Ma być to wycieczka w historię, czy współczesne spojrzenie, sposób jakiś na życie, na świat?
No to ma być jedno i drugie, to znaczy współ też spojrzenie i jakieś przesłanie, żeby ludzie byli bardziej aktywni, się nie poddawali tej komercji i nie stali się bierni wobec rzeczy, które ich dotyczą.
Wakacyjne kino letnie na Jelitkowskiej plaży zaprasza na niepowtarzalną okazję, aby nadrobić sobie zaległości z lekcji polskiej historii. Tego nie dowiecie się z podręczników, tego nie dowiecie się z Polsatu, z T V N-u, z Telewizji Polskiej.
Czy w Polsce istnieją organizacje pozarządowe, prawdziwe, niezależne organizacje, które budują społeczeństwo obywatelskie, które nie są uzależnione od pieniędzy samorządowych, administracji centralnej i tak dalej?
Filmy o rewolucji krasnoludków. To będzie tak, kochani panie, kochani, wystawa czynna będzie do trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli no jeszcze ponad dwa tygodnie.
E, organizacje pozarządowe, no to tutaj jest ta fundacja, która ma niewiele pieniędzy dostała od miasta, ale dużo wkłada i są takie organizacje, ale jest ich niewiele.
Zaproście znajomych, zaproście kolegów, koleżanki, zaproście swojego dzielnicowego proboszcza, psychoanalityka. Wspaniale zdjęcia z akcji Pomarańczowej Alternatywy, historyczne happeningi tutaj na tej wystawie.
Gdyby pan wymienił trzy nazwiska współcześnie funkcjonujących ludzi w życiu, polskim życiu publicznym, e, którzy rzeczywiście budują społeczeństwo obywatelskie.
I oczywiście każdego dnia o siedemnastej trzydzieści pokazy filmów. siedemnasta trzydzieści, zapraszamy gorąco.
Trze- trzech ludzi, tak? Nie no, naj, najmocniejszy trzon społeczeństwa obywatelskiego to są moherowe berety, czyli można powiedzieć, że ojciec dyrektor.
Zdjęcia z krasnoludkiem, zapraszamy serdecznie.
No na pewno Owsiak też.
D J Iwen, Major, Skiba, Romantyk i Konio.
No, kto trzeci to no chociażby tutaj Andrzej, który tą plażę robi tutaj, e, imprezę i tak dalej na tej plaży.
Kochamy was! Podróż krowę po bo najlepiej jest w kosmosie.
E, ostatnie zdanie, ale broń Boże nie przed jakimś zakończeniem. Przesłanie do e, wszechświata, do Polaków.
No ja mówię, uważam, że nie bądźcie obojętni na to, co was dotyczy i dotyczy innych.
I przypominam o godzinie. Tak, proszę bardzo. Słuchajcie, jedyna okazja, aby dostać autograf od krasnoludka. I dziękujemy. Ty dostałaś, ty dostałaś. Jak nie? Kto jeszcze nie ma autografu krasnoludka? Kto nie ma autografu Majora? Kto nie ma autografu Madonny?
Śmiało i szczerze. Zapraszamy serdecznie w imieniu dzielnicowego Skiby. W imieniu proboszcza Majora. Emocje, radość, miłość i przygoda. Kochani, pamiętajcie, piękny jest Gdańsk, piękny jest też Kraków, ale najpiękniejszy zawsze talerz flaków. Stara miłość nie rdzewieje, gdy krasnoludki przemierzają knieje. To jeszcze nie ma balonika. Zapraszam do mnie, zapraszam do mnie po balonika. Dobre, grzeczne dziecko. Ty nie wyglądasz na grzeczne dziecko. I uwaga, zapraszam, zapraszam, proszę bardzo, proszę balonika, tak? Już
Czy pomarańczowa alternatywa to dzisiaj już tylko muzeum, czy ma jakieś wartości, które są ponadczasowe?
Oczywiście, że to jest wartość uniwersalna i ponadczasowa. Oczywiście świetność, czasy świetności pomarańczowej alternatywy minęły, ale myślę, że rzeczywistość dostarcza tylu absurdalnych wydarzeń każdego dnia, że jest co obśmiewać, więc wydaje mi się, że istnienie pomarańczowej alternatywy paradoksalnie ma sens. Był taki moment, kiedy byliśmy objazdowym muzeum, właśnie powstały na nasz temat prace magisterskie, prace dyplomowe, prace nawet doktorskie, pisano artykuły, kręcono filmy, natomiast i taki okres dokumentacji też jest ważny, też jest potrzebny, tym bardziej, że przymierzamy się do stworzenia pierwszego światowego muzeum happeningu, który ma powstać w Łodzi i ma być to muzeum happeningu jako ruchu artystycznego no, na całym świecie. My także chcielibyśmy zdokumentować te happeningi z lat sześćdziesiątych, z lat siedemdziesiątych, które się działy w Ameryce, w Europie, we Francji, w Austrii na przykład słynny ruch akcjonistów wiedeńskich. To wszystko jest wspaniała dokumentacja i wydaje mi się, że dobrze byłoby, żeby było takie jedno miejsce na świecie, takie multimedialne muzeum, gdzie, gdzie można by sobie te happeningi obejrzeć. Na pewno powstanie w, w niedługim czasie takie muzeum w internecie, bo to będzie Muzeum Pomarańczowej Alternatywy, to będzie coś w stylu gry komputerowej, gdzie będziesz mógł sobie wejść, znaleźć filmy na ten temat, zdjęcia, dokumentacja jest dość duża. Oczywiście wiele wspaniałych materiałów przepadło, dlatego że Milicja Obywatelska to rekwirowała, zatrzymywała, niszczyła, nie wszystko, nie, nie wszystko dotarło, ale jakaś dokumentacja poważna jest. Myślę, że Teraz mamy taki okres dokumentacji trochę za sobą i już niebawem kolejne akcje.
Która rzeczywistość była bardziej surrealistyczna, ta za komuny czy ta dzisiaj?
No za komuny wszystko wydawało się e, jakimś koszmarnym snem. E, po prostu e, dochodziło do naprawdę sytuacji, które na przykład Woody Allen musiałby wymyślać, a u nas one się działy w rzeczywistości. E, no chociażby taka sytuacja właśnie jak nasz happening, który wymyśliłem w Łodzi, galopująca inflacja, gdzie biegaliśmy z tabliczkami z napisem galopująca inflacja po ulicy i milicja obywatelska nas zatrzymała. No i myśmy następnego dnia wydali oświadczenie, że kłopoty ekonomiczne Polski się skończyły, bowiem tego i tego dnia o godzinie piętnastej trzydzieści na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi milicja zatrzymała galopującą inflację. Były też takie historie, że na przykład, e, e, wiesz, parodia, happening, parodia rewolucji październikowej. Wszyscy byli ubrani na czerwono i milicja obywatelska e, wznosiła okrzyki łapać czerwonych, no, co w kontekście władzy komunistycznej, robotniczej wydawało się dosyć absurdalne. Takich historii było pełno. Ale opiszę jeden, jeden happening, który Major wymyślił już w czasach, w latach dziewięćdziesiątych. Była to promocja fikcyjnego e, e, środka takiego antydepresyjnego pod tytułem Biosyntex. E, promocja, takiej kpina akcji promocyjnej, takich promocji, jak się to teraz dzieje, nie wiem, przed McDonaldem, przed e, e, sieciami, centrami handlowymi. E, e, była to po prostu parodia e, takiego, takiego, e, takiej akcji promocyjnej. Natomiast e, sytuacja zakończyła się bardzo niesamowicie, gdyż e, centralny inspektor, który jest odpowiedzialny za dopuszczanie leków, był przekonany, że takiego leku nie, taki lek nie jest zarejestrowany w Polsce.
Moi drodzy, przypominam, że już niecałe dwie godziny dzielą nas od prezentacji historycznych filmów o tematyce Pomarańczowa Alternatywa. To wszystko oczywiście pod Krzyżem Białym, największym namiotem na całym wybrzeżu.
Po prostu on o tym wiedział, bo był fachowcem z tej dziedziny. Powiadomił policję i e, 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 oni podejrzewali, że to są, że to jest po prostu dystrybucja nie, albo nielegalnego środka odurzającego, czyli narkotyków, albo jakiegoś leku, który nie ma zezwolenia, a jest już wprowadzany cichcem na polski rynek.
Także o siedemnastej trzydzieści spotykamy się i oglądamy filmy. W międzyczasie możemy pośpiewać, potańczyć, będzie karaoke, będzie miłość, radość, przygoda i paranoja. Zapraszam serdecznie już dziś.
Zakończyło się tym, że nikt nie, nie, nie brał na serio tłumaczeń, że to jest jakiś happening, że to są żarty. Aresztowano wszystkich studentów biorących udział w tym happeningu. Działo się to w połowie lat dziewięćdziesiątych. Oczywiście po paru dniach wszystko się wyjaśniło. Niemniej jednak to też jest idealny dowód na to, że Pomarańczowa Alternatywa ma przed sobą jeszcze wiele e, ciekawych lat i na pewno jeszcze e, nie jedno przed nami.
E, jesteście niezbędni i robicie swoje. Jesteście niezbędni do tego, żeby była jakakolwiek higiena umysłowa w tym kraju. E, gdybyś miał wymienić trzy osoby, które twoim zdaniem realnie tworzą społeczeństwo obywatelskie w tym kraju, to jakie byś wymienił?
No na pewno jest to Jurek Owsiak, który aktywizuje ludzi. Na pewno jest to pani Anna Dymna, która ma wielkie zasługi dla no, takich wielkich działań charytatywnych.
I myślę, i to, to, to tutaj, żeby był też ktoś z drugiej strony, ojciec Tadeusz Rydzyk, no jednak no jest działacz polityczny, ale ma, aktywizuje starsze osoby dość mocno. Przykro, że w złej sprawie, ale, ale z pewnością e, on ma pomysł jakiś na, na te osoby, a pozostali się nimi nie interesują.
I na koniec, co chciałbyś powiedzieć światu, Polsce i galaktyce dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku?
Żyj i daj żyć innym. Myślę, że to jest hasło uniwersalne.